8 miesięcy trwały prace remontowe w najstarszym działającym kinie w Poznaniu, kinie Muza, które nieprzerwanie działa od 1908 roku, choć pod różnymi nazwami. Aktualna nazwa obowiązuje od lat 50. Kinem zarządza miejska instytucja Estrada Poznańska. I to właśnie przy ulicy Masztalarskiej w scenie na piętrze podczas remontu Muzy odbywały się seanse filmowe. Od 8 czerwca filmy ponownie można oglądać przy ulicy Święty Marcin. Dla wielu fanów Muzy nowe wnętrze może być ogromnym zaskoczeniem. Zmieniło się praktycznie wszystko, od holu po salę. Przy wejściu wita nas neonowy szyld. To replika neonu zaprojektowanego w latach 60. XX wieku. Wykonała go ta sama pracownia neonów, firma Piotra Henziego. Neonów warto szukać również we wnętrzu kina, bo pojawiają się one w często zaskakujących miejscach.
Część z nich jest bardzo rozpoznawalnych i od pierwszego razu, a nad innym będziemy trzeba się troszeczkę pozastanawiać, ale też zależy nam na tym, żeby ta przestrzeń była taką do odkrywania wielokrotnego dla naszych widzów.
Kino Muza wzbogaciło się także o nowe sale oraz taras, na którym również będą odbywały się seanse filmowe w ramach wydarzenia Silent Cinema.
Są to dwie sale, obydwie są inspirowane filmowo. Nie są to sale typowo kinowe, nie mają typowo kinowych siedzisk. Jedna z nich jest zainspirowana filmami, estetyką Wesa Andersona. Jest to niezwykle przytulna i bardzo kolorowa sala z sofami, w której chcieliśmy zachować klimat jednocześnie takiego seansu domowego, przytulnego, a połączonego z doskonałą jakością obrazu i dźwięku. I to jest właśnie sala numer 2 i mniejsza sala numer 3 to sala z krzesłami. Krzesła nawiązują oczywiście do samych początków, najwcześniejszych historii kina, czyli do tych seansów, które odbywały się w paryskich kawiarniach w Paryżu i które realizowali m.in. bracia Lumière.
I sala jeszcze jedna jest na tarasie, bo tam również odbędą się seanse filmowe.
Tak, tak naprawdę jest to czwarta sala, która będzie oczywiście wykorzystywana sezonowo i będzie wykorzystywana w weekendy. Natomiast jest to bardzo taki ciekawy pomysł tego, żeby połączyć nasze pragnienie zrealizowania seansów na świeżym powietrzu z tym, aby nie przeszkadzać okolicznym mieszkańcom, z którymi chcemy żyć w zgodzie i do tej pory żyliśmy i tak mamy nadzieję, że tak będzie zawsze, Więc będzie to silent cinema, czyli oglądanie filmów na słuchawkach.
Zmianę przeszła także sala główna, w której zmieści się 175 widzów.
Na parterze udało nam się powiększyć przede wszystkim nieco tę salę, ale przede wszystkim wymienić siedziska na niezwykle wygodne, profesjonalne kinowe. Najważniejsze to kinotechnika, która jest tam zastosowana. Jest to kino w 100% cyfrowe, cyfrowy dźwięk, Dolby Digital 7:1 i srebrny ekran. Jakość projekcji jest naprawdę doskonała.
Takie wnętrze cieszy oko i z pewnością zachęci poznaniaków, by często tutaj wracać. Okazji do tego będzie wiele.
W naszym repertuarze czerwcowym jest niezwykle dużo przeróżnych propozycji, oprócz filmów premierowych takich jak Królowa Kier czy Milcząca rewolucja, to przede wszystkim będzie można też zobaczyć przeglądy i w poniedziałek zaczynamy pierwszym przeglądem nowego kina francuskiego.
Remont kina Muza wyniósł 5 milionów złotych.